Wakacje, trzy miesiące bez spłacania kredytu. Więcej szczegółów pod numerem zero osiemset jeden siedemset trzy dwieście. Gorąco polecam i do zobaczenia.
Eurobank. Co jeszcze możemy dla Ciebie zrobić?
Z wiatrem i na fali. Szczecinek. Witamy na pokładzie.
Słoneczną pogodę zapewnia Browar Braniewski, właściciel marki Batory.
Beata Gubernat, dobry wieczór. Utrzymujący się od ponad tygodnia rekordowe upały, a dziś pożary. Tak niespokojnie zrobiło się w Grecji. Tam temperatura dochodziła nawet do czterdziestu stopni, co w rezultacie doprowadziło do wybuchu ponad dwustu pożarów. Najgorsza sytuacja panuje na zboczach góry Parnis, gdzie już drugi dzień ogień trawi tutejsze lasy. W wielu rejonach trzeba było ewakuować nie tylko część tamtejszej ludności, ale i letnie obozy dla turystów. Tak właśnie wygląda nie najlepsza sytuacja w często odwiedzanej również przez nas Grecji. A co u nas? Choć nie tak gorąco jak w Grecji, ale też dzięki temu dużo spokojniej. Ta noc pod chmurami, ale deszcz najdłużej może padać tylko na Mazurach, początkowo także na Wybrzeżu Gdańskim i Pogórzu Karpackim. Do rana najchłodniej zrobi się na Nizinie Szczecińskiej, tutaj dziesięć stopni, niewiele więcej na zachodzie i północnym wschodzie dwanaście, a najcieplej na Podkarpaciu do piętnastu. A jutro w pierwszy dzień lipca dużo bardziej klarowna pogoda w środkowych, zachodnich i południowych regionach. Tutaj jeśli przytrafi się przelotny deszcz, to jedynie miejscami w Beskidach i na Podhalu. Natomiast na północy pogoda wciąż kapryśna, kilkuminutowe opady, a pomiędzy nimi przerwy także ze słońcem. I tu wciąż najchłodniej w okolicy dwudziestu stopni, im dalej na południe, tym cieplej. Oto szczegóły. Nad morzem najwięcej deszczu, choć będą też chwile ze słońcem, przeważnie po południu temperatura wciąż nieplażowa, dwadzieścia i najwyżej dwadzieścia trzy stopnie w Myśliborzu. Niewiele chłodniejsza jest woda w Bałtyku, osiemnaście stopni. O dwa stopnie cieplejsza woda w mazurskich jeziorach, ale jutro szkwał nawet do pięciu stopni w skali Beauforta i czasami deszcz z upływem dnia, więcej rozpogodzeń, ale nie za ciepło, dwadzieścia i dwadzieścia dwa stopnie w Iławie. Na zachodzie, w okolicy Gorzowa i Grudziądza może pokropić deszcz, poza tym dużo pogodnego nieba i cieplej do dwudziestu czterech stopni. W centrum typowo polskie lato z temperaturą od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni, a drobny deszcz jedynie w okolicy Ostrołęki. Śląsk też w słońcu i to będzie jutro najcieplejszy region Polski z temperaturą do dwudziestu sześciu stopni. Jeśli popada, to przeważnie w Beskidach.
Na południowym wschodzie też dużo dobrej pogody i ciepło do dwudziestu pięciu stopni. Deszcz może się pojawiać na Pogórzu, ale dopiero po południu. I tak kończący się weekend będzie zapowiedzią powrotu gorącego lata wraz z początkiem tygodnia. Ale jak widać, wystarczy go dosłownie na jeden dzień. Tego dnia na południu będziemy mieli po trzydzieści stopni, ale i burze, po których już od wtorku dużo chłodniej i przewaga deszczu nad słońcem, czyli bez większych rewelacji. Ale my trzymamy rękę na pulsie i nie tracimy nadziei, wszak przed nami cały lipiec, sierpień, wrzesień także, miesiące, które wiele mogą jeszcze zmienić. Dobrej nocy.